Dzień dobry. Tutaj, co widzicie na wideo, na samym początku chciałem pokazać Wam, jak wygląda wybrzeże Nicei. To jest wybrzeże miasta Nicei. To się bardzo długo ciągnie ta promenada. Są tu plaże, można się zaparkować, można popływać, można pochodzić, ale z Nicei nie nakręciłem wcale, ponieważ wjechałem do tego miasta, próbowałem za-, zaparkować samochód, czy to parking płatny, czy normalny parking. Nie mogłem. Jeździłem, szukałem, szukałem. W końcu zrezygnowałem z tego miasta i właśnie teraz jadę tym wybrzeżem. Jadę do Lyon, do miasta Lyon. No tam myślę, że już z tamtego miasta to <laughs> nie zrezygnuję. I pokazuję wam, co tu jest. No, jak długo ciągnie się ta plaża. Może dlatego ta, ta Nicea taka jest zatłoczona, ponieważ tu są piękne plaże.
Italien, Italien, Italien. Ah,
Nie. Nie. Tutaj zatrzymałem się, jestem z Francuzem, ale on nie rozumie, ja nie rozumiem. On tu jest, mieszka w tym, w tym, o, tu w tym mieszka, takim czymś.
On comprend bien. Hein, on comprend. Euh, one, euh, euh, ah, là, euh, coupé, so, ecco, ecco,
Oh, there's a woman is. Sorry. Hello, hello. You understand? <laughs> Okay. <laughs> Yeah.
Ah, après, je vais tourner là.
Tu jestem nad Arles, miasto, i nad rzeką. Oni tu mieszkają. Już. Spójrzcie. To, co widzicie teraz na wideo, to są zabytki pochodzące z czasów rzymskich. Amfiteatr z dwudziestoma tysiącami miejsc, który w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
O, też kręcono tu różne filmy, te, taki film jak Ronin z Robertem De Niro i w mieście tym tworzył malarz Vincent van Gogh. I jeszcze jedno wam powiem, że w tym mieście pochodzi rekordzistka długiego życia ludzkiego, Jeanne Calment. Ty, urodziła się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym i zmarła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Piszę po francusku. O, patrzcie tu. No jest trochę tych zabytków tutaj, w tym mieście. A rano tu byłem, było ok, a teraz już zobaczcie, ile ludzi już tu jest. <laughs> Pełno ludzi. No. Sobota, weekend. Tam daleko stoją kampery, widzicie? Specjalne miejsce jest dla kamperów. No i ja tam żem spał dzisiaj. Bardzo fajnie się spało. Super powietrze w ogóle. Spójrzcie tutaj z mostu, jak to wygląda. To miasto. Pieski do sprzedania. <laughs> O!
Ah, souris.
O, ho, ho. Beautiful. Patrzą się na mnie trochę jak na, na, na odmieńca. Bo ja chodzę z tą kamerą. Chyba by się przydało GoPro tu mieć. Może i GoPro byłoby lepsze, bo mi nie zwraca uwagi na siebie.
No tam dalej ja nie będę szedł. Tu się... Dzisiaj podobno jakieś święto jest. O, okej. Zwróciła mi uwagę, tutaj normalnie outside wszyscy w maskach są, no. Hmm. Ale, wiecie co? Że za bardzo mnie to nie interesuje. Ten rynek. Rynek jak wszędzie. Jak w Ameryce, jak w Polsce. Bo muszę stąd wyjść. Powiem wam tak, dzisiaj jest sobota. W każdym mieście się coś dzieje. W sobotę, weekend, latem. I tutaj też jakaś impreza ma być, coś. Coś tu mi taka francuska. Ona była chyba Jewish, e, Żydówką i ona mi opowiadała z mężem, że tutaj trafiłem dzisiaj, ma być jakieś, jakieś święto, nie wiem. Ale co ma być, to nie wiem. Wiecie co? Chodzę z tym telefonem, ale każdy się gapi. A jednak GoPro jest dobre, bo nikt nic nie, nie, nie zwraca uwagi. No ale tu ten aparat ma lepsze kamery. Arles. No takie wąskie uliczki, ale tutaj gdzieś podobno jest rynek. Francuskie życie.
No i tu chyba dochodzimy do, do ryneczku. Ale powiem wam, że tu ma, ma, mało, mało tych
Absolutely everywhere. Ha ha ha. We win.
ma, mało tych kawiarni tu jest. O, taka wysoka wieża.
A tam za parkanem jest No takie wąskie uliczki, jak, jak we Włoszech. Ale tu się ciągną te uliczki. No.
Nie wiadomo, gdzie tu chodzić. Widzieliście coś takiego? Zobaczcie, ja wam pokażę z bliska. O, idzie para, widzicie? Woda. Woda spryskuje i jest teraz przyjemnie, wilgotno. Tu spójrzcie.